Żebracy z Sewilli wynajdują nowy sposób palenia. Kiedy Krzysztof Kolumb przybył do Ameryki w tysiąc czterysta dziewięćdziesiątym drugim roku, ze zdumieniem stwierdził, że krajowcy oddają się dziwa-, dziwnemu zwyczajowi. Majowie palili suszone liście tytoniu od pierwszego wieku przed naszą erą, a do czasu, kiedy hiszpańscy żeglarze odkryli Nowy Świat, zwyczaj ten zdążył się rozprzestrzenić na całym kontynencie. Zapewne uważając obcych przybyszów za bogów, Arawakowie podarowa- podarowali Kolumbowi i jego ludziom liście tytoniu. Ci jednak natychmiast je wyrzucili. Jeden z członków załogi, Rodrigo de Jerez, nie był jednak takim sceptykiem jak pozostali i wkrótce również on pił dym z suszonego tytoniu, owiniętego w liść palmy lub kukurydzy, stając się pierwszym europejskim palaczem. Po powrocie do ojczyzny tak przeraził nowym zwyczajem swych rodaków, że inkwizycja wtrąciła go do lochu. Przez następnych kilka wieków palenie tytoniu stopniowo rozprze- rozpowszechniało się na całym świecie, ale przyjmowane było różnie. Europejscy lekarze wychwalali jego właściwości medyczne. Francuski ambasador w Portugalii Jean Nicot de Villemont, od którego nazwiska pochodzi nazwa nikotyny, określił go nawet mianem panaceum. Jednakże stosunkowo szybko zaczęto uświadamiać sobie związane z paleniem zagrożenia i wpro-, zagrożenia i wprowadzono stosow-, i wprowadzano stosowne zakazy. Meksyk był pierwszym krajem, który zabronił palenia w miejscach kultu. Stało się to już w tysiąc pięćset siedemdziesiątym piątym roku. W Turcji, Rosji i Chinach przez pewien czas w latach trzydziestych siedemnastego wieku palenie traktowano jako przestępstwo i karano śmiercią. Kilka lat wcześniej, w tysiąc sześćset czternastym roku, Sewilla zasłynęła z produkcji cygar.
To tutaj w tym samym roku żebracy stworzyli pierwsze papierosy, zawijając w papier odpady tytoniowe. Jednakże jeszcze przez dwieście pięćdziesiąt lat w Europie od palenia papierosów popularniejsze było wąchanie tabaki, palenie cygar czy fajki.